Stay with me. Come and play with.
Cześć, witajcie na kanale Cztery Łapki. Dzisiaj pokażę Wam, jakie rzeczy dostała Rosa na Dzień Psa. Pierwszymi smakołykami, ponieważ to właśnie od nich zacznę, są takie smakołyki z Brit Let's Bite i są to akurat smakołyki o nazwie Loops. I taka informacja dla osób, które tego nie wiedzą, nie należy kierować się tym kółeczkiem z wyraźnym zaznaczonym 100%, ponieważ nie jest tutaj napisane, że jest 100% mięsa i nie należy się tym kierować, kiedy patrzy się na to opakowanie, ponieważ jest tutaj napisane, że jest to w 100% smaczna przekąska dla psa, tak to można przetłumaczyć. A prawdziwy skład prezentuje się tak i nie ma tutaj dokładnie zaznaczone, ile jest procent mięsa, lecz akurat w tych smakołykach można domyślać się, że jest go dość dużo. Mimo wszystko te 100% to jedynie element na opakowaniu, który ma przyciągać smakołyki z tej samej firmy.
Kolejny wzrok.
Są to również Brit Let's Bite i tym razem jest to Twister Chicken. Nie mam zielonego pojęcia, jak się to czyta. Tutaj również jest ten element przyciągający wzrok ludzi i mają te smakołyki identyczny skład. Rosa jeszcze nigdy nie miała tych smakołyków, więc bardzo mnie ciekawi, czy jej zasmakują, tak samo z tymi poprzednimi smakołykami. W sumie to Rosa nie miała jeszcze żadnych smakołyków, które jej kupiłam na Dzień Psa, więc wszystko to tak naprawdę jest dla nas nowość. Ale wszystkie smakołyki, które kupiłam, mają dobry skład, więc sądzę, że Rosie zasmakują. Kolejne smaczki są z firmy 18 One i są to takie smakołyki filety. One są o smaku kurczaka. Ich skład prezentuje się o tak i jest ich 80 gram. Są to ogólnie smakołyki na skórę, sierść i takie rzeczy. Ponieważ Rosa do niedawna miała problemy w tych tematach, prawdopodobnie przez złą karmę, i niedawno właśnie zmieniliśmy ją i poprawiło się, więc raczej nie będą już one nam potrzebne, ale jako że mają one 80% mięsa, to sądzę, że Rosie zasmakują, więc czemu nie? Kolejne smakołyki są to smakołyki z firmy Wolf. Są to takie jakby właśnie filety z kurczaka.
Mają one bardzo, bardzo dobry skład, więc nie widzę powodu, dlaczego Rosie miałyby one nie zasmakować. I kolejne smakołyki, które zaciekawiły mnie chyba najbardziej ze wszystkich, które tutaj pokazałam Wam. Są to takie smakołyki o smaku kurczaka i ryby, a tak dokładnie to dorsza. Ich skład również jest jak najbardziej dobry. I są to ostatnie smakołyki, które Rosa dostała.
Kolejnym na Dzień Psa.
Kolejnym prezentem Rosy jest taka próbka karmy z Acany. W sumie to nie pamiętam, w jakim ona jest smaku. I ostatnią rzeczą Rosy, którą dostała ona z okazji tego święta, jest taki szarpak wielokolorowy z Trixie. Są to wszystkie prezenty Rosy, które dostała ona z okazji tego święta, tego dnia. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.